W Dąbrowie Górniczej trwa fiesta, bo dwa sektory tutaj zapełnione aż przez kibiców z Wałbrzycha. No i ta fiesta pewnie będzie trwała jeszcze bardzo, bardzo długo. Dariusz Wyka, gratulacje za to dzisiejsze zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo Beniaminka.
Tak, dokładnie, bardzo się z tego cieszymy. Tak jakby ten cały stres z nas zszedł w końcu. No i udowodniliśmy się, że potrafimy walczyć do końca, więc bardzo się z tego zwycięstwa cieszymy, no ale za tydzień już następny mecz, więc przygotowania od jutra do nowego meczu.
Jesteś w stanie wrócić pamięcią do tej przerwy między trzecią a czwartą kwartą, bo chyba cała była poświęcona Gilbertowi.
Tak, dokładnie, kurczę, ale nie był sobą w pierwszej połowie meczu, ale tak jak mówiliśmy, wierzymy w niego z całego serca i w którym momencie wziął na siebie rzuty i bardzo ciężkie trafił.
Wielu kibiców zastanawia się, skąd ta twoja skuteczność rzutowa. Czy po pierwsze A, rzucasz więcej, B, poprawiłeś jednak sylwetkę rzutową?
Kurczę, chyba i to, i to. Ale bardzo się cieszę, mam nadzieję, że będę trafiał jak najwięcej. Dzisiaj nie było to jakoś tam wyśmienicie, ale takie coś brałbym w ciemno.
I na samym końcu, wiesz, kiedy rzuciłeś tyle punktów, co dzisiaj po raz ostatni?
Z 10 lat temu. Nie, śmieję się. Nie mam pojęcia, nie patrzę w swoje statystyki, po prostu robię robotę i tyle. Mogę kogoś pozdrowić?
2018, tylko ci odpowiem.
A, okej, no to dawno, to dawno.
Pozdrawiam.
Chciałem pozdrowić pana Eugeniusza Hanasko z Maćkowic oraz całą Niżną Łąkę i Bolestraszyce.
Dołączamy się oczywiście, dziękujemy bardzo.
Bolestraszyce zawsze pozdrawiamy.